Siemanko, siemanko, z tej strony Lisek Games. Dzisiaj gramy sobie na serwerze The Hive w Skywarsy. Solówki. Okej. Okay. Wracając, chciałbym, żebyście zasubskrybowali ten kanał, wcześniej dzwonka, łapeczkę w górę, żeby być, znaczy łapeczkę w górę nie żeby być na bieżąco, tylko dzwonek, żeby być na bieżąco. Właśnie będziemy... Spadło? Nie wiem. Solóweczki, jak to jest fajnie. Dawno nie było Skywars na The Hive'ie, bo chyba nie było odcinku na The Hive'ie w ogóle. Nie, był? Nie, był jakiś tam. Na pewno lepszy niż wcześniej. TNT. O, ilu? Nie. Nie. No, co my tu mamy? To. To fajne, to fajne. O. Diaksowy hełmik. Nie no, powiem wam szczerze. Koksowe dzisiaj itemy dostałem. Okej. Okay, guys. Okej. Komne. Czekaj. <laughs> Hmm. Komne. Dasz. Co by te... Nie. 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 Nie.
Nie. Zaczyna mnie to już wkurzać. O, dobra. Lepiej. No właśnie. O. Pamiętajcie, że to się robi. Nie, to się tak nie robi. Sorki. Dobra, 0, 19, 18, 17, 16, 15. Sorki, żeby za to jakby zacinało, ale nie mogę tego jakby musiałbym iść na naprawę do komputera. Ale mam nadzieję, że wszystko działa, więc. Hello. Perełka, łóżko, bardzo fajnie. Perełka mogę zrobić. Nie no, spoko. Takie itemy to ja szanuję. No, taki mieczyk. No, fajnie, że... No, powiem wam szczerze. Proszę maniena. Aki makarena, proszę maniena. Proszę maniena, aki makarena, proszę maniena. No ja cię kręcę, proszę maniena, aki makarena, proszę maniena. TikTok. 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 Makarena, proszę maniena.
Uj. Dobra. Robimy tak. No, gościu się ewidentnie mnie nie chce słuchać, no to proszę bardzo. Banana Joe, tarara. Żebyśmy tym zepchnąć. To by tak miał na w ogóle. No to wiesz, to ty się zamordujesz, nie? Dobra. 8 strzał. Fajne ty TNT, gościu, miałeś. Tam. Mhm. Ra, ra, ra. Wstęp wzbroniony do mnie. No Deutschland, no it's never been Deutschland, tararara. No Deutschland, no no it's never been Deutschland. Ja w tym czasie bym sobie może bloki. A. Dobra. Tararara. Ale mi dużo, babko, zrobiłaś. Na serio, powiem wam szczerze, ta baba jest koksem, normalnie. No.
Shit, no nie. Źle to jakbym się budował troszkę inaczej, to bym pewnie nie zginął, ale. Lisek, lisek. Dobra. Kolejna rundka. Z kilka rundek jeszcze zrobię pewnie. Będziemy kończyć odcinek. Polecam wbić na kanał Zółwik Games, 8 subskrypcji. Fed Def to jest jedyny kanał. Fed Def, Fed Def i Fed Def Vlogs, jedna subskrypcja. Tam są vlogi. Moment, ra, ra, ra. Gdzie o co mi chodzi? Co jest tu lewo? No Deutschland. Idziemy do L? Okej, okay. What is that? What the fuck is that? Fuck you, fuck. Fuck you. Dobra, też? Fuck you. Gówno. Się. Proszę. Mam pytanie, zrobisz mi coś? Speed. Jak? Ale to skumał, kurde. Ale ładnie, ładnie robi. Kurczę. Dobra, jeszcze z rundkę, może dwie, nie wiem.
Może, ale znaczy raczej nie. No kurde, znów spadłem. Znaczy, nie 2 miesiące, miesiąc będzie seria z Bedwarsów, ale nie innego Minecrafta. I to wiem, na razie go nie ma. Więc smutna historia odbyła się w ten czas, gdy byłem lamusem, którym na pewno nie jestem. Kacperek Ziółkowski jest lamusem chyba, no żartuję. Dobra, nie wnikając w to, tylko podtrzymam perełkę. Miejąc perełkę, możemy mieć, miejąc dwie perełki, okay. Miejąc łuk, mamy ogromne szanse na przegraną. To prawda. Aha. What the fuck is that? Okay. Nie. Powiedziałem elo. Wiem, jestem zbroniony elo. Fuck is that? O kurwa. To jest jak na szybko stepnę właśnie. Nie zrobię. Nie no, kurde, jak on mnie porobił z... Oj, nie myślisz. Nie, on był lepszy itemem. Czekaj. Dobra, dobra, idziemy, potem się klepać, wygrywać rundę 1. Tak? A, i dzisiaj, jutro będzie odcinek też z Hive'a z Murder Mystery, więc zapraszam bardzo. No we it's never been a Dutchman, tararara. I'm been a Dutchman, no before, but it's never been a Dutchman, tararara. To tu jest gej, ja nie wiem, ale ja jestem na pewno proprosem. A skąd to wiem, bo wiem, bo jestem prosem, właśnie stąd to wiem. Tararara. Tarara, Dutchman, no before, but never been a Dutchman, no before, never been a Dutchman, tararara.
Mhm. Cold, it's never been done, da, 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 da. No nie, no dlaczego dzisiaj mam fejkowy dzień? Ludziska, dzisiaj mam fejkowy dzień. No, nie fejkowy, ale jakby spadalski. Nie, nie wiem. Dzień, w którym spadam. O. No jak? Dlaczego jestem w stroju Halloween, to bym po prostu się tak przebrałem. Będę w normalnym skinie, zobaczycie, jak wyglądam w skinie na... Fajnie. Taką. To będzie ostatnia rundka dzisiaj, więc... Trzy. Okej, fajnie. One. Ciekawe. Okej. Drugie. Okej. Okej. Najlepiej. Okej. Nie gadaj. Ja takie itemy, na serio takie itemy dobrze zarobiłem. Jakby tylko tutaj. Say what? Pamiętajcie, na Minecrafcie najgorsze są perełki. Możecie powiedzieć, fajne są. Byście sobie zobaczyli, jak się ładnie nimi tepa. Bo jeszcze byście już nie grali w tym. What? What the fuck is that? What the fuck is that? What? Dobra. Never gonna dodge man, no boat. No i zwiewa gościu. No jak mnie ciśnie? Dobra. Teraz. Teraz. Że to ci nic nie da, kurduplu, mały, mały kurduplu, mały jesteś kurdupel.
Jest! Zarzuciłem. Mini! Mili kurwa, mili kurwa, mili kurwa, mili kurwa, mili kurwa, mili kurwa. Oh, fuck. Fuck is that? Fuck you. Okej. Mili kurwa. Proszę. Kurczę. Widzowie. Chciałbym zakończyć ten odcinek. Życzę wam miłego dnia i papa.